Dobry wieczór, moi drodzy. Dziś przychodzę do Was z filmem Get Unready With Me i pomyślałam, że jest to dobry moment, żeby pokazać Wam mój demakijaż twarzy, moją wieczorną pielęgnację twarzy i również przetestować nowości do pielęgnacji twarzy. Jak widzicie, makijaż mam mocny, wodoodporny, jestem po spotkaniu i po kilku um, nagraniach. Nagrywałam wcześniej filmy dla Was, więc muszę tu się pozbyć dokładnie płynem micelarnym mojego makijażu e, oczu. Jak widzicie, tusz mam wodoodporny, e, cienie również mocne, no i pomadkę matową, więc pierwszą warstwę zmywam płynem micelarnym, następnie używam delikatnego żelu. E, Super jest ten żel, bo nie podrażnia twarzy. Linki do wszystkich produktów, których używam, zostawiam Wam w opisie na dole. No i dokładnie tutaj sobie zmywam twarz, nie pomijając żadnego zakamarka na twarzy. Następnie e, nakładam sobie peeling enzymatyczny, ponieważ chcę tutaj dwuetapowo zadziałać na moją skórę. E, peeling jest bardzo delikatny, bez drobinek, nie chciałam sobie tutaj podrażniać twarzy, więc tak samo mocno zmywam moją twarz, dogłębnie e, właśnie tutaj docierając do każdego zakamarka mojej skóry. No i słuchajcie, pomyślałam, że jest to dobry moment, żeby przetestować nowe urządzenie Foreo Bear, którego byłam niesamowicie ciekawa, ponieważ jest to pierwsze urządzenie, które mam okazję używać, które wytwarza mikroprądy na naszej skórze. Dzięki nim zwiększamy produkcję kolagenu, elastyny i ujędrniamy przy okazji twarz. Te mikroprądy naśladują naturalne procesy naszego ciała, czyli właśnie dzięki nim e, produkujemy więcej kolagenu, elastyny, no i przy okazji usuwamy jakieś przebarwienia na naszej skórze. To e, urządzenie działa dzięki e, serum, które przewodzi właśnie te mikroprądy, więc ja sobie to serum aplikuję na twarz. No i oczywiście Foreo Bear działa z aplikacją. Ta aplikacja jest niesamowicie pomocna, ponieważ tutaj dokładnie pani pokazuje nam, jak masować twarz, jakie ruchy wykonywać, tak aby najlepiej zadziałało Foreo Bear na naszą skórę. I tutaj nie musicie się obawiać tych mikroprądów. To są delikatne, naprawdę delikatne e, prądy, e, które nie poparzą naszej skóry, ponieważ e, urządzenie jest tak inteligentne, że intensywność dopasowuje do naszej skóry. I to jest bardzo takie <laughs> naprawdę bardzo dziwne uczucie, ponieważ ja delikatne prądy czuję na twarzy. E, bardzo przyjemne pulsacje T-Sonic, które e, pobudzają naszą skórę i ja naprawdę byłam bardzo zadowolona z tego zabiegu.
Jak widzicie, wspomagam się aplikacją. Jest to mega przyjemne, także musicie koniecznie spróbować. I skóra była bardzo ładnie rozjaśniona i ja czułam naprawdę, że coś się dzieje pod tym moim naskórkiem, że ta skóra jest pobudzona. Na koniec zabiegu jeszcze dokładnie wklepuję sobie pozostałości serum. No i jak widzicie, naprawdę twarz wygląda bardzo ładnie, jest taka rozświetlona i promienna. Na koniec jeszcze nakładam sobie ostatnio mój ulubiony krem rozświetlający, tak aby po tym zabiegu jeszcze dogłębnie nawilżyć moją skórę. I tak wygląda moja pielęgnacja wieczorna twarzy. Dajcie znać, czy spróbujecie, czy poeksperymentujecie z tymi mikroprądami Foreo Bear i czy miałyście okazję już używać tego urządzenia. Łapki w górę, jeśli taki film Wam się podobał. Buziaki, trzymajcie się ciepło, dobranoc, pa pa!